No hejka widzowie, w dzisiejszym filmie jesteśmy w Euro Truck, Euro Truck Simulator dwa. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Pewnie spytacie, gdzie jestem, jaki mam dzisiaj cel. <clears throat> No jestem we Francji, w Marsylii, wczoraj dojechałem. No i tak, pieniędzy mam sporo. Wiem, że miałem nie jechać na tę serpentynę, ale patrzcie, ile bym jechał. trzydzieści jeden godzin. Więc to troszkę sporo. Yy, więc to sobie podziękuję. Na razie. No i dzisiaj <clears throat> sobie pojedziemy. A tutaj co jest? Aha, koparka. <clears throat> Bo jutro jadę na chlewiska. No i dzisiaj mogę pojechać w sumie do Golfech. Bo tutaj widzę jest najmniej rzeczy. Czyli Marsylia, Golfech. No i może kursik znajdę, czyli siedem godzin czterdzieści minut jazdy. No zobaczymy, ile ujadę. <clears throat> Wiem. Koguty włączę. Wykroczenia drogowe wyłączę. No bo bym, bym wtedy jechał i jechałbym. Więc ruszamy. <clears throat> Ten film będzie oczywiście na dzisiaj. Jutro pewnie Bus Simulator szesnaście. A co na sobotę, niedzielę? <clears throat> Pewnie może jakieś Wormaxio i pewnie te yy, Cooking Fever, Fever i jakieś Wordwall. Takie mniej myślące filmy chcę. Ale czekajcie, tutaj widzę firmę Marina. Więc może do Golfech trzecim zjadę. Więc może do Golfech nie pojadę na darmo, byłoby no fajnie.
To szukaj. I dzisiaj chciałbym do Golfech. <clears throat> Aha, do Paryża. Bo Golfech, a tutaj nawet nie ma zaznacz... A nie, jest zaznaczone. No ale w sumie, czy to mi jakoś przeszkodzi? Co prawda o dwie godziny mi się trasa wydłuży. Ale w sumie. Jacht Królowa V trzydzieści dziewięć dziewięć ton. W sumie Marsylia, Paryż przynajmniej wiem, że zarobię. Do wody nie wiem, czy da się wpaść, ale wszędzie są barierki, więc raczej się nie da. A jeśli by już, to nie chcę ryzykować. <clears throat> Jacht Królowa już dawno nie wiozłem, więc żeby nie zapomnieć. Jaka rejestracja? No, beznadziejna. Więc jedziemy ja z jachcikiem. Tak wygląda. Stolik, kierownica, łóżko. No i górne piętro. I chyba dolne. Dobra, nie ma czasu na gadki. Bo dojadę na czwartek, czwartą trzydzieści dwie. <clears throat> A, on mi każe w lewo, jak kierunek w prawo. Ha. Widać, że od momentu przyjazdu <clears throat> z poprzednich zapasów, no rzadko gram. Czyli z tej siłowni zewnętrznej. No jechać, jechać. On mi każe zjechać. Zresztą jak ja nawet nie wjechałem na niego. Wyłączyłem wykroczenia, bo... No... Film byłby za długi. Czyli się Francja, elegancja, jacht królowej. O, policja, straż. No dzisiaj se policja na mnie nie, za, nie zarobisz. <laughs> Hehe. No jak dzisiaj widzowie nie dojadę, to se dojadę jutro. Znaczy jutro. Yy, w poniedziałek. Zacząłem szesnasta dwadzieścia dwa. <clears throat> No i zobaczę, ile dam radę ujechać. <clears throat> Co tu się? Samochód cofie. <clears throat> Więc będzie też nocny kurs dziś. <clears throat> Za dużo tutaj komentować raczej nie będę, bo mam trochę kaszel. No i zastępuje mnie nawigator Eryk. <clears throat> Wyjechałem z Marsylii. Dobra. <clears throat> Aha, czyli tą drogą będziemy jechać aż do Dionu. Czyli praktycznie aż do Paryża będziemy jechać autostradą. No co ja poradzę, że do golfach nic nie było. Ale mogło być gorzej. Oj. <coughs> No.
Dźwięk pasów ostrzegawczych było słychać, ale szeroki przez ten jacht, że aż autobus z autokar zrezygnował, bo będzie skręcał na nice. <clears throat> O, policją mnie nie złapiesz. Taki mam zamiar. <clears throat> siedemset kilometrów. <clears throat> Że z jachtem wyprzedzam taką powolną? To raczej na odwrót powinno być.
Kolejna policja. <clears throat> I środa dwudziesta. <clears throat> Nie, do Lyonu już blisko. <clears throat> Jedziemy. Paris... A nie, to... Dobra, okej. Pomyłka. <clears throat> Pociąg nie jedzie. I kolejna policja po tamtej stronie. <clears throat> Ten jacht to mi też widoczność trochę. <laughs> Miałem zmieniać, a tu samochód mi ten jedzie. Czy jedzie? Dobrze, że jedzie, ale no jacht mi zasłania widoczność. <clears throat> P, P, P. Środa dwudziesta pierwsza. <clears throat> Trzy tiry, jeden mamy ten sam wywrotka. Tymczasem ja, jacht, wiozę. Oj, za mną też kolejka, ale to dobrze. <clears throat> Okej. <clears throat> A, już jest dziewięćdziesiąt, okej. Ja sobie jadę siedemdziesiąt. <laughs> No tak, przyspieszę i prace drogowe. Prace drogowe. <clears throat> Nie zahaczę? Tak, na styk wszędzie widzę z tym jachtem. No i jestem, widzowie, w Lyonie. Jest też taki baton Lyon. <clears throat> Lyon, Lyon. No i zaraz już będzie Dion, Paryż. A, no i wtedy ja. <laughs> Czy jeszcze dojechać do Dionu? No i Paryż. A tylko jeszcze przy okazji zobaczę. E, dwadzieścia jeden minut, widzowie, więc... Więc jedziemy. Lyona omijamy. O, pociąg jedzie. O, widać go nawet, fajnie. O.
Pa, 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 pa. O, fajne światła tutaj na dole. Czy światła jak światła, ale mi się podoba ich gdzie, tam gdzie stoją. <clears throat> Środa, dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Było dziewięć godzin, jak zacząłem. Czyli jakieś cztery godziny ujechałem, widzowie. I podejrzewam, że na najbliższym parkingu, który <laughs> będzie przy Paryżu. Hmm, aha. To jestem zmuszony. No to jest... Aj, beznadziejnie. Chyba że w Dionie. O, w Dionie sobie zjedziemy. No bo nie mam innej opcji. Więc teraz kierunek Dion. Bo tam mam po prostu większy parking. A tutaj nie chcę się wciskać. A też nie chcę na siłę dojeżdżać. O, czyli znów mi o, prawie się wydłużyła trasa. O tyle co zaczynaliśmy, tylko że jak zaczynałem, to miałem dziewięć godzin, a teraz mam osiem, no ale to nadrobię. Spoko. Może duży. No niby duży jest, ale tutaj tak na stacji nie chcę. A, duży był, kurde. Mogłem zjechać, no ale już teraz nie nawrócę takim dużym sprzętem. Ajajaj, mogłem to zjechać. <clears throat> No ale już trudno. Trzymam się lewej strony. czterdzieści tysięcy, czterdzieści osiem tysięcy zero zero dwa kilometrów przejechanych. O, jednak jest tu parking? A, czyli tutaj sobie zjedziemy. Dobra.
Czyli Dion jednak, sorry. No chyba że tu też będzie mały. No to się zaraz wszystkiego przekonam. Widzowie. <clears throat> Co i jak. A nie, duży jest parking. <clears throat> Więc okej, widzowie. Taka rejestracja. No, za tydzień dojedziemy już do Paryżu. Więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I ja idę nagrywać kolejny film, więc hej widzowie.